Siema, dzisiaj pokażę wam, za co zostałem bana i straciłem twórcę na anarchii. Zobaczycie jeszcze, jak pokonałem trąbę powietrzną na 1v1. I robię wam jeszcze losowanie na 50 koła. Jedyne, co trzeba zrobić, żeby wygrać, to zostawić suba z dzwonkiem, łapkę w górę pod tym odcinkiem, komentarz ze swoim nickiem i wisiej z linku w opisie. Wyniki będą za 2 tygodnie, więc polecam brać udział. I dzisiaj wam pokażę klipy z mojej gierki, w sumie jak zostałem zbanowany. I to tyle. Zapraszam do oglądania, oglądajcie do końca, bo serio warto. Siema.
Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Diaksy tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Diaksy tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Diamentowe serce powoli ze mnie wyrasta. Nie zabieram twej hoe, chcę tylko marchewki zasiać. Godziny, dni, miesiące, traciłem za mało lata, by mieć i ty na gildię 30 level w enchantach. Goniłem sny, goniłem sen, bo brakowało go ciągle. Jak z ziomalami robiliśmy fosy, jak się zarywało noce. Teraz to tylko dobre wspomnienia, jak pykam sobie na hardkorze. Poza klockami nie było nic, obowiązki zawsze na potem. Nie samym diaksem człowiek żyje, także złoto też kopie. Tu każdy jakby gold digger, tyle że sumienie zdrowe. Ja młody Damien Walters, kiedy parkury przechodzę. Premkę to sobie dopiero kupiłem, jak PSC wyszło w Polsce. Freeza oglądałem jako Freeze 4, SKKF rozdawał vouchery. Bremu z ognistym robili escape'y, Rezito na młoda grał. Mówię to tutaj bez ściemy i bardzo lubiłem te czasy, kiedy wszystko było tak proste i był wtedy tak piękny, kolorowy świat. Gasta nigdy nie lubiłem, dlatego mam taką ksywę. Nie pytaj, dlaczego było tak. Kto by powiedział, że taki ziom, co za młodziaka gra w Minecrafta, będzie dzisiaj robił rap. Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Diaksy tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Diaksy tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, Suko, diamentowy chain. Diaksy tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Diamentowe serce powoli ze mnie wyrasta.
Ma, tak jak mówiłem na początku odcinka, powiem, za co dostałem bana i w sumie straciłem twórcę. Więc bana dostałem za to, że Raxenik miał laga, zadziałał mu totem ułaskawienia, a wypadły z niego itemy. Ja przez to się nielegalnie wzbogaciłem. Miałem z niego ten Excalibur 7%, a powinienem to zgłosić, tak jakby, że mam taki Excalibur i że coś takiego się stało jako twórca. No ale popełniłem błąd i to nie zgłosiłem i dostałem bana 14 dni i straciłem twórcę. I to tyle, siema.